Jeżeli chodzi o jakąś najdziwniejszą e, robotę, jaką miałem jako ghostwriter, to było to pisanie e, odzywek Freak Fighterowi na konferencję, e, żeby miał, żeby miał po prostu punche na przeciwnika, mniej więcej wiedział, co mu przeciwnik będzie zarzucał i chciał to dobrze odbić e, i potrzebował takich dwadzieścia dwadzieścia pięć one-linerów i to była najdziwniejsza moja praca. E, Redagowałem książkę, pracowałem przy scenariuszach. E, Chciałem też wam powiedzieć, jaki jest największy kawałek, który współpisałem. Natomiast nie mogę w żaden sposób na niego naprowadzić, ponieważ jest to tak wąskie grono kawałków, które e, zdobyły e, takie osiągnięcie, że jakkolwiek bym nie naprowadził, to e, można by się było domyślić, dlatego no niestety nie mogę. Ogólnie bardzo dużym e, problemem ghostwritera jest to, że nie ma się jak promować, nie mogę pokazać swojego portfolio, y, właśnie za to mi płacą i tylko dzięki temu e, mogę na tym zarabiać, ponieważ po prostu nie fleksuję się, z kim e, pracuję.